Jeżeli zostawisz łapkę w górę w ciągu 5 następnych sekund, to przez okno wleci ci kod na 2800 fałdolców. Także jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć o naprawdę kozackim konkursie na takie oto konto, jakie teraz widzicie na ekranie. No i generalnie konkurs ten organizujemy wraz z Heroskiem. Generalnie wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, to zasubskrybować kanał mój oraz kanał Heroska, następnie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zaobserwować nasze Instagramy, do których linki macie w opisie, no i właśnie napisać w komentarzu wasz nick z Fortnite'a oraz biorę udział. No i generalnie wyniki pojawią się 29 czerwca na naszych relacjach na Instagramie. No i co, życzę wam powodzenia i zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat darmowego pakietu w Fortnite. Kończycie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli chcesz ze mną pograć lub pogadać, to zapraszam cię na mojego Discorda. Link znajduje się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Także na początek przejdźmy sobie do kilku ciekawych informacji ze świata Fortnite. No i też chciałem wam powiedzieć, że filmy teraz będą się pojawiały codziennie o godzinie 13. Generalnie no to pierwszą informacją jest to informacja taka, że do Fortnite'a zawitał nowy starter pack. Generalnie nazywa się on Pakiet Jad. No i właśnie w tym pakiecie znajduje się 600 fałdolców, następnie mamy skina, plecak oraz kilof. Całość kosztuje 20 zł. Wydaje mi się, że jest to naprawdę opłacalna oferta, tym bardziej, że sam skin jest naprawdę spoko, a przy okazji otrzymujemy jeszcze 600 fałdolców. Generalnie no to kolejną ciekawostką jest to, że do gry został dodany słoik ze świetlikami. Generalnie no to możemy go właśnie znaleźć na krańcach mapy, ponieważ to tam właśnie znajdują się świetliki i czasami właśnie takie słoiki się pojawiają. Generalnie no to po rzuceniu tego słoiku w daną strukturę wypuszcza on z siebie, że tak powiem, ogień, a może bardziej w sumie świetliki, które, że tak powiem, zamieniają się właśnie w ogień i atakują po prostu przeciwnika. Generalnie no to tak jak widzicie, obrażenia zadawane graczowi wynoszą 40. Teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do głównego tematu tego filmu, a najdokładniej darmowego właśnie pakietu. Generalnie jest to kolejny pakiet PlayStation. No i tym razem otrzymamy najprawdopodobniej tego skina, a na 100% otrzymamy ten kilof oraz te dwie lotnie. No i generalnie, moi drodzy, no to jest naprawdę ważna informacja, ponieważ właśnie każdy może zdobyć ten pakiet, nawet bez posiadania pakietu PlayStation. No i generalnie, jeżeli pod tym filmem wbijecie naprawdę dużo łapek w górę, ponieważ ostatnio YouTube troszeczkę przycina zasięgi i jest ich troszeczkę mniej, no to po prostu nagram wam poradnik, jak to właśnie wykonać. A jak na razie, no to myślę, że jest ten pakiet naprawdę spoko, w barwach właśnie tej całej konsoli. No i jest to też troszeczkę słabe, że Epic Games jak na razie daje same tylko i wyłącznie pakiety, dla posiadaczy konsoli PlayStation. Tak jakby oni ją po prostu faworyzowali. A na przykład dla posiadaczy konsoli Xbox czy jakichś innych, no tak naprawdę nic nie dają. A PlayStation tak naprawdę co chwilę otrzymuje darmowe skiny. Oczywiście nic nie mam do graczy PlayStation, ale ze strony Epic Games jest to troszeczkę słabe, że jedyne skiny, jakie za darmo otrzymujemy na daną konsolę, to tak naprawdę skiny na PlayStation. I to dosłownie co sezon, nawet czasami po dwa razy, a na przykład na takiego Xboxa były może jeden lub dwa pakiety. Także wydaje mi się, że jest to naprawdę, naprawdę słabe. No i generalnie jeszcze raz przypominam, że jeżeli pod tym filmem będzie duża aktywność, no to nagram wam poradnik, jak zdobyć właśnie ten pakiet bez posiadania konsoli. No i co, moi drodzy, to by było na tyle ten odcineczek. Przypominam, że teraz filmy codziennie będą pojawiały się o godzinie 13. No i co, miłego dnia wam życzę, do zobaczenia i cześć!